O. Tak to się kończy, jak się szybko, szybko, wszystko szybko. Siemano. Słuchajcie, pędzę sobie z samego rana na serwis, bo się stała akcja taka, że jest awaria po prostu, awaria no wynikła sobie. Tutaj sobie zobaczycie, co się stało. O. Tak to się kończy, jak się szybko, szybko, wszystko szybko. Dzień dobry. Szyba się poszła jebać. Także pędzę zostawić ciągnik do chłopaków. I co? I jest jeszcze jedna usterka. Mianowicie taka, że tam, nie wiem, już wam mówiłem o tym chyba, albo nie. Z lewej zwolnicy coś tam się sączy. Dlatego też od razu to zrobią, bo no jakieś tam minimalne, ale są te ubytki oleju, także lepiej nie ryzykować, tym bardziej, że już będzie na warsztacie, więc niech to ogarną. Także ja sobie lecę i widzimy się później. Także <clears throat> szybka wstawiona. Także szyba ogarnięta. Chłopaki zrobili, słuchajcie, ten wyciek zlikwidowali. Tak jak widać, jest to poprawione, doszczelnione. No i tyle. Także może sobie dalej traktor latać. No i tak jak widzicie, kolejna robota. Kosiarkę już trochę rozebrałem. Do obudowy pościągane. Co się stało? No nie jest to taka awaria, że ją unieruchomiła. Natomiast najprawdopodobniej rozleciało się łożysko na tym rotorze. Bo objawy są takie, że po prostu słychać takie trrr podczas koszenia. I poprzecznego luzu już troszeczkę dostało, więc najwyższa pora, ostatni dzwonek, żeby to rozebrać, bo żeby większych spustoszeń nie narobiło. Tak to wygląda mniej więcej. I zobaczymy, może to podniosę ją do góry, to oblukamy ten luz.
No i możecie sobie zobaczyć, to jest to, co jest... No nic się z tym nie dzieje. Gdzieś tam jakiś minimalny luz jest, no ale to nie jest żaden problem. A tu zresztą widać nawet. Słuchajcie, o. Także tu już jest po łożysku. I po prostu trzeba to rozkręcić, no bo to się rozsypie, jeszcze wałek skrzywi i wtedy będzie dopiero problem. Także tak wygląda sytuacja. Taka robótka mała na dzień dzisiejszy. I za chwilę to rozbiorę, zobaczę, jakie to łożyska, ile tych łożysk w ogóle tu idzie. No i trzeba wymienić. No i tak jak widzicie, to łożysko, górne łożysko jest ok. Czyli myślę, że trzeba to z tej strony złożyć i zaglądnąć pod spód. To ten rotor wyjęty, ta tuleja. I słuchajcie, decyzja jest taka, żeby to łożysko też wymienić, bo jednak ono ma, ja nie wiem, czy to widać, ale delikatny luz, także jak już jest rozebrane, to trzeba wymienić i tyle. Dobra. No i rotor złożony, oba nowe łożyska, tak jak widać. Chodzi tak jak potrzeba. No i co, trzeba to montować w ramę.
Wiecie co, tak sobie przy okazji sprawdzam, jak już ją mam tutaj rozebraną, że ona mi za bardzo bierze przodem. Tak mi się już wydawało, tylko nigdy nie było czasu, żeby to sprawdzić. I teraz sobie ją po prostu ustawiłem na posadzce. No i tak jak widać. No tak jest mniej więcej dobrze, a tu jest no dobre 2 centy. Także tu po prostu muszę, no szybciej będzie te kółka podnieść. O jedną dziurkę. No i sprawdzimy, ale powinno być już wtedy dobrze. No i dobra, poprawiłem te przednie kółka. Jest lepiej niż było. Co prawda nie jest idealnie, ale jakbym to chciał zrobić już tak rzeczywiście do poziomu, to nie wiem, czy nie będzie po prostu za wysoko. No trzeba to przetestować, sprawdzić, jak to kosi. Także co, poskładane wszystko. Jak już jest rozebrano, to sobie ją przesparuję przy okazji te wszystkie rotory, kółka. No i można kosić. No. Noży nie wymieniam, bo do koszę po prostu już na tych nożach do końca sezonu i na nowy sezon wymienię noże. Co prawda te noże, no, powiem tak, no niby oryginalne, ale co do jakości, no to tak średnio, bo ten zestaw noży, który jest w tym momencie założony, był zakładany w zeszłym roku na wiosnę, przed rozpoczęciem sezonu. No i słuchajcie, doleci ten sezon do końca i po prostu noże są do wymiany, bo już raz były przekładane. Także No co, dwa sezony i wymiana noży. Czy to dużo, czy to mało, nie wiem. No uważam, że chyba troszkę za szybko się zużywają, no ale cóż, jest jak jest. Takie moje zdanie. Dobra, nie przedłużam. Smaruję kosiarkę, składam do kupy. I na razie tyle. No tak jak widzicie, przydałoby się ją odświeżyć trochę. Zczyścić, położyć świeżą farbę, ale może na... No zobaczymy jak w zimie po prostu z czasem to. Może się po prostu chwila na to znajdzie, żeby ją troszeczkę odnowić. Także tyle. Nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.